Witam wszystkich serdecznie. Piękny, słoneczny dzień. To już są ostatnie dni, kiedy krowy są na trawie. Już przechodzą kolejny raz kwatery i je wykańczają już do zera z trawy. Jak widzieliście, jałóweczki już pojechały na Mazury do nowego hodowcy. Zostały tylko byczki. Są w ofercie na OLX-ie. Jest ich 9 sztuk, takie równe. Różnica między nimi to jest miesiąc, półtora w urodzeniu. Ale wagowo to są równiutkie. Do końca miesiąca jeszcze będą przy matkach. A potem albo się znajdzie klient, albo będę dalej je tuczył na duże. Byczki są około w wadze 300 kg, bo są fajne, nabite, bo od pierwszego miesiąca życia już dostawały, są dokarmiane w przesmyku, także ładnie ciągną. O, tu przyszedł Bynio. Jest cały szeryf. Winko. Co? Nie ma już much. Nie trzeba głaskać. Nie. No pokaż się, pokaż. No. Tak. Słoneczko fajnie grzeje, nie?